Widzowie! Halo?
Siemano.
Dziś rozbudowaliśmy Szczypiorwice, ale nie było was.
Tak.
No to wam pokażemy. Tu ten, mamy ten, coś takiego i mamy tu <laughs> bobodziarkę.
Tu jesteś. Zgubiłem cię już na samym początku. A nie, bo zaraz wyjdą!
O, ty!
Zaraz wyjdą. A nie. Co? Co się stało? O!
Mamy 5 villagerów.
O! Fajnie.
Trzeba większą bobodziarkę zrobić, ale to na następny odcinek.
Nie wyjdziesz nigdy. <laughs> Dobra.
Tu mamy farmę.
Farmę, tu mamy księgarnię.
No, księgarnia jest jeszcze.
Zapraszamy. Szczypior, chodź. Zapraszamy.
No.
A właśnie, jeszcze co jest w tej księgarni. Chodź, Szczypior. To. Nie rzucamy!
No kur...
Nie rzucamy w tym! Nie rzucamy! Nie przynosimy zwierząt do księgarni, bo się książki poniszczą. No. Nie przynosimy żadnych zwierząt. Przepraszam, widzowie. A muszę to zrobić. Ach, ach, o. No. Bo takie są skutki, kiedy... No. No nie wiem, to nieważne. <laughs> Gdzie jesteś, Szczypior? Bo cię zgubiłem. Szczypior!
<laughs> Co jest grane?
Gdzie ty jesteś?
Co twoimi nogami?
W ogóle dlaczego... Gdzie ty jesteś? Bo cię zgubiłem.
Gdzieś na pewno.
Nie no powiedz, proszę.
Mogę ci powiedzieć, że jestem gdzieś, gdzie są schody.
Kopalni. No, tu są schody. O, wiem, chyba wiem. Czy to jest tu, jak się nie mylę?
<laughs> Pod moimi nogami.
Tak. Zgadłem, jest!
A tu mamy jeszcze kopalnię, widzowie.
No.
Ten. I tu farmę jeszcze kolejną. Przepraszamy widzowie, żeby było coś niefajnego i no. No jakby coś, to mamy nowego członka. Może będzie.
To na odcinku.
Przyjść.
Teraz tak, ogólnie ten odcinek ma być z budowania muru, więc chodź budować mur w końcu.
Kurczaki już!
Ile tych kurczaków jest? Ech. Dlaczego mi się teraz...
Chodźmy. Dobra.
Heh. Ale mi się Minecraft zlagował.
Ja sobie trochę i możemy zaczynać.
Mi się poczekaj, mi się Minecraft zlagował, a!
Bo to zbudowaliśmy, ale widzowie ten.
Jedz.
Był problem, że się nie da odcinek.
Ty, ja mam lagi straszne, nawet nie mogę zjeść.
Dobra. O!
Ty, ja nie mogę zjeść. Jakie lagi?
Aż tak?
Ej, ja mam lagi, nie wiem, co się dzieje, halo. Gro.
Halo, policja. Halo, straż.
O, teraz. Czy... Ale lag. O. Okej, teraz wiem już jak... Okej. Okej, trochę mi zostawiłeś. O, e.
Ej, otworzysz tam na dole klapę?
Ale jaką klapę?
Tak.
E. Nie wiem, wiem, że ja będę trickshoty robić.
To.
Ja trickshoty, bo ja umiem. No. <laughs> Ech. Czyli kilka odcinków będzie tego budowania muru, co nie?
Tylko ja jeszcze zrobię tutaj wejście, bo będzie widzowie wejście.
Piękne, piękne wejście, mówienie.
O mój.
Widzowie, tu będzie wejście, bo tu będzie wejście, widzowie, dobre, co nie?
Co ty gadasz?
Tak, ja słyszałem. Oczywiście. Widzowie, wpadajcie na mój kanał i na kanał Szczypiora.
No właśnie. Tu są. Ty.
Zapomnieliśmy powiedzieć.
W sumie są XD.
Ale lagi, nie, takie lagi, że ja zaraz zginę.
Ty?
No ja mam takie lagi.
Oj.
Nie wiem, co się dzieje.
Oj, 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 jest lepiej, bo zaraz matka natura przyjdzie.
Dobra. O. O. Nie. O. Mam. Ten blok niby spadł. O.
A tam
Postaw. O.
czeka na śniadanie.
Ała. <laughs> Nie. Trzeba teraz zjeść. Ale szybko te bloki się marnują. Ale zlagowane to jedzenie mam.
Zlagowane?
Tak.
Pierwszy o takim słyszę. Co to za rzeczy, nowe słowa. Co to ja?
Naprawdę to są dla ciebie nowe słowa.
<laughs> Żartuję. Nie mogę.
O.
A tam kucie, on w tulipanie czeka sobie na śniadanie. Dobra, tyle wystarczy. I teraz, widzowie, budujmy to ładnie. Starannie.
Potrzebuję kolejnego drewna.
No to sobie weź.
No, biorę.
Tu będzie ładne wejście. Johny, podoba ci się?
Tak. Czekaj, nawet nie widziałem.
Do muru.
A.
Dobra.
Nie no, w takich lagach się nie da grać normalnie, nie. O, to jest wyższe. Mhm.
Dobrze.
O! Perfekcjonalny parkour to... I teraz trzeba jakoś zejść. O! O! Udało się, jest!
Już? A. Ej, a ty nie rób takie zejścia. Weź na tym o.
Ale ja muszę zdjęcie robić przecież. Szczypior.
No tak, ale będzie <laughs> za mały ten mur.
Ale to trzeba robić.
No ale nie aż takie.
Ale trzeba. Nawet aż nawet takie. Uff. Nie!
Te spadło!
Zginąłem dlatego... Czy ty zebrałeś moje rzeczy?
Nie. Ja tam spadłem.
Uff.
Mam siódmego expa i chyba ja miałem ten. Ile ja miałem? Chyba ja miałem ten.
Nie miałem tak dużo expa, nie. Czy mam wszystkie rzeczy?
Mam motykę. Ja myślałam, że już nie mam motykę, że ktoś mi ukradł.
Motyki czy młotyki? O, to jest pytanie.
Motyki.
No. Sam nawet nie wiem.
Tak. To a drewno? Właśnie gdzie się posiało drewno moje? Ach, znaczy na drzewie jest. Nie. Aha, czyli drewno straciłem, ok.
Aha. Nieważne.
Nieważne. Też to chciałem powiedzieć. Dobra. Też to chciałem powiedzieć, dobra.
Dobra. I to będzie tak. Nie rób takich aż ten.
Ale ja muszę. <laughs> Takie przecież jest terenu zejście. To nie moja wina. Uff. Aha, czyli mam nie robić takich zgięć terenu, ok, ale będzie wtedy wyższy mur. A. Tu trzeba pochodnie w ogóle zniszczyć. Tu pochodnie trzeba zniszczyć. Postawić ją obok. Ech.
Dobra.
O, jest! Aha, czyli chcesz takie wyjście górne zrobić?
No.
Aha, czyli że górą można wyjść, tak?
Tak, tak.
Okej. Jakby to ja na takiej wysokości ja to tutaj nie będę budować, ale patrz, żeby tu był taki ala płot, żeby nikt tutaj nie postanowił chodzić po murze.
Mhm.
Rozumiesz?
Ale będzie, trzeba chodzić po duszę. I jak będzie jakaś wojna światowa.
Ale my przecież tu nie będziemy robić wojny światowej.
No.
Szkoda, że tu nie mamy No i kolejny. Kolejny stak szybko zmarnowany. O.
Szybko się marnuje to wszystko.
Ty, mogłem schodami zejść. No tak. Przecież teraz mogę... <gasps> Wpadłem do ziemniaków.
To teraz napraw. Nie moja wina. <laughs>
Jak ja się wystraszyłem, kiedy wpadłem.
No tam nie wiem.
Ach, widzowie, zasubskrybujcie nasze kanały. Szczypior Games i kanał Johny. No. Dobra. Teraz tak. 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 O nie, to tak, nieważne. Tak mało.
Ja oświetlę, gdzie, jak to się klikało. Czym to się... Nie, nie trzeba mieć ręce, widzowie. No!
Ja się teraz nie ruszam, żeby mi się zregenerowało HP. No chyba, że jakaś sza przyleci. Albo szkielet.
No to musisz walczyć o swoje życie.
Na szczęście. Ty! Tarczę straciłem! Teraz się dowiedziałem, co w ogóle tak straciłem.
O, jest dobudowany.
Czyli muszę sobie zrobić tarczę i tak mamy pod dostatkiem tego żelaza. Żelazo. A tu jest żelazo. Mamy tylko 2 żelaza!
No.
Będzie trzeba niedługo na odcinku zrobić, jak idziemy do kopalni wydobyć. Teraz mamy jedno żelazo. Teraz ta tarcza nie jest przydatna.
O.
Tu. To tu. I dobrze, że nasza wioska w ogóle już jest taka trochę większa. To jest ala miasto, ala miasto.
Rozbudowany. Ale gdzie to jest?
Ja muszę zajść schodami.
Słabo.
Ała.
To wisieć.
Ło. Ło. O. Dobrze.
Ej, papier trzeba zbierać.
Co trzeba zbierać?
Papier 20 chyba 4? Dobrze powiedziałem. To masz
A po co papier? A, bo książki, żeby robić.
Mara.
Dlatego... Aha, szczypior.
No.
Żebyś mógł mi to... A w sumie nie, już sam pójdę. Bo i tak tutaj są schody. Ty się zająłeś schodami, ja tu zajmuję się murem.
Ej.
Tak mało muru się udało zbudować, na jakieś 6 staków już wydałem na to. Czy... Nie no, nie 6 staków, bez...
Właśnie nie.
Czy ty wydobyłeś tutaj taki dirt?
No.
No nie, no to był mój dirt, oddawaj. To jest mój dirt, oddawaj. Ja go wydobyłem, żeby się podsadzać, oddawaj.
Co ty, dół?
Oddaj mi tamten dirt. Co? O.
Nawet więcej, bo tak.
No jeden.
Masz gratis.
Ale okej, dzięki, dzięki.
No. Już nic.
<laughs> Nie! To jest niemożliwe, to jest niemożliwe!
Aha, ale nie mam nikt.
To jest niemożliwe. Szczypior, czy to prawda, co ty teraz zrobiłeś?
No, no to widzisz, że to jest rzeczywistość.
Ech. Tak czasem bywa.
Nie ma tu na górze? Aha, ale chyba lampek. Tu, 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 nie, nie, nie. Johny?
No.
Jesteś?
Jestem przecież. Ze mną gadasz.
Jasne.
Szczypior tylko o jeden poziom niżej, wiesz, o jedną kratkę niżej. O dobrze. <laughs> Bo dlaczego ty...
No co?
Ja tu wydobywam teraz. Ja tu... No nie no, Szczypior! Bo cię będę po imieniu nazywać.
No.
Nie no, żartuję, spokojnie. Ale weź to zbuduj, co tam zniszczyłeś.
Dobra.
Oj. O.
No. No.
Okej, to dobrze teraz.
Okej.
Skręt.
Nie, no i jeszcze deszcz. Co ty zrobisz? Aha, bo... A, no tak, skręt. Jeszcze niżej tam jest? Ach, trzeba bezpiecznie zejść. Nie! Nie chcę jeszcze jednej tarczy robić.
Ale bezpiecznie. <laughs> Trzeba się bezpiecznie.
Nieważne! Nie chcę stracić ani jednego przedmiotu. Nie zabieraj mi. Ja, oby wszystko miało, oby wszystko było, oby tarcza była, jest tarcza. Najważniejsze, że tarcza jest, nie trzeba wydawać żadnego.
Mój Steamor.
Wszystko mam, wszystko mam. Już wszystko na końcówce mam.
Ja nic.
Więc będzie trzeba wydobyć.
A co, miałeś?
Nie, ja mam na końcu, już mam wszystko na końcówce.
A ci się skończyła tarcza?
Nie, dopiero początek tarczy mam.
O.
Mam po prostu końcówkę itemów.
Nie używamy tym prawie.
Wszystkie itemy mam.
Umiesz takie parkury, jakie ja może tak robię?
Ja umiem nawet lepsze. Idę znowu po kolejne drewno.
No.
Bo trzeba. Od razu dwa w sumie nie. W sumie po co mi ta pochodnia? Teraz mogę dwa staki wziąć. Tylko ostatni stak nam zostanie, jak już te staki zużyjemy. A w sumie tu mamy jeszcze jedno drewno. Drewno. Aha, ty jeszcze okej, jeszcze trochę skręcimy. O, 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 o. No. Jak ty wysoko to budujesz?
A jak ty?
No ja to na normalny poziom to robię.
O.
Jeszcze o jedno trzeba pójść i już będzie git.
No z tego muru spadłem. Nie wytrzymuję tego muru totalnie. To po co go budować? <laughs>
Nie no, żeby bronił naszą wioskę.
Nie zabrałem moje.
Oto masz odpowiedź na pytania.
No chodź.
Czy ty tam wpadłeś tam na a nie, ty tu jesteś. Teraz tak.
A.
Dobra, i tutaj.
Ty, bo wiesz, że tutaj leży pochodnia, twoja pochodnia.
No to weź sobie za darmo jak leży, ale to jest moja, to nu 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 nu.
To jest twoja, dlatego ty weź. Czy teraz Minecraft działa bez zarzutów? Tak! Dobrze. No to dzięki za pochodnię darmową.
Ja będę coś budować.
Ale przecież my mamy mur budować.
No i będę budował mur, o to mi chodzi.
Aha.
A. Tylko jeszcze jakieś potrzebne itemy są.
Drewno jeszcze, drewna nam jeszcze chyba brakuje, co nie?
No, ale coś innego sobie wziąłem.
A co wziąłeś?
Nie pytaj się.
A. A. Nie wiem, jak nam zabraknie drewna, to już kończymy ten odcinek, co nie?
Ja mam... Jeszcze mam 6 staków drewna, w sumie to prawda.
Okej, no to... Co?
<laughs> Nie pytaj się. Sobie zebrałem wcześniej.
Aha, nie włożyłeś do skrzynki.
Mhm.
Okej, to mamy... Ale dasz mi zaraz 3 staki drewna.
To były 3 skrzynce, ale ty nie zauważyłeś, że ja zabrałem.
Aha, a dasz, podzielisz się ze mną trochę?
No jasne.
Czy nie ma? Okej.
Jak cię ściągnie. Najpierw to trzeba jakieś budowle i później dokończymy ten mur. Ale to jest dopiero.
Nie, najpierw dokończmy mur, potem zrobimy jakąś budowę. O. O. Chyba zbyt duży ten mur zaplanowałeś.
Nie.
Szczypior, dasz te 3 staki? Gdzie jest szczypior? A ty tam! Ja tu na dole!
No to ja ci rzucę.
3 staki, tak?
Kontrol chyba kuta było.
O.
Ty!
Ale... <laughs>
Gdzie leciał? Nie, bo coś przytrzymałem XD.
To ile ty tego mi wyrzucasz? Dlaczego ty mi płot też wyrzuciłeś? Chodź, szczypior! Idziesz teraz po te przedmioty, co nie?
Nie.
Aha, czyli to są moje teraz. Ale tarczę mi wyrzuciłeś!
No to dawaj mi ją.
<laughs> No to chodź! Poczekaj, na górę się wespnę. Jestem na górze.
I dawaj troszkę bloków drewna.
Tak, tego to muszę sobie 6 zostawić, bo więcej mi nie jest potrzebne. To jest tak, o, to, to, to,
No, kurczę!
to, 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 <laughs> to, <laughs> to.
Nikogo.
Masz, tu masz wszystkie rzeczy, chodź. Chodź, bo zaraz znikną. Zaraz znikną te rzeczy, chodź. Gdzie ty jesteś? Gdzie?
Idę. Idę, idę.
<laughs> Jak to śmiesznie, jak ty nagle wyłamniasz się z góry. O nie! Nie! Trzeba szybko, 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 szybko.
Sobie wezmę.
Nie bierz moich rzeczy.
No ja też no!
Nie waż się nawet.
Widzowie, zakończymy ten odcinek, bo on jest ekstremalny.
No to nara!
Nara.
Czy ty tutaj zginąłeś?
Jezus.